Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Hania kupiła arkusz kolorowego papieru o wymiarach dziewięćdziesiąt centymetrów na jeden i pięć dziesiątych metra, aby zapakować prezent dla koleżanki. Prezent umieszczony jest w prostopadłościennym kartoniku o wymiarach osiemdziesiąt centymetrów na czterdzieści pięć na pięćdziesiąt. Czy arkusz papieru wystarczy na zapakowanie prezentu? Odpowiedź uzasadnij obliczeniami, rysunkiem lub słownie. No i teraz tak, wiemy, że Hania kupiła arkusz papieru o takich wymiarach i chce tym arkuszem zapakować prezent, który jest w kształcie prostopadłościanu. Ja tutaj taki prostopadłościan poglądowy narysuję. O wymiarach takich osiemdziesiąt na czterdzieści pięć na pięćdziesiąt, tak? No i teraz, <clears throat> jaką powierzchnię potrzebuje Hania na zaklejenie tego, oklejenie tego kartonu prostopadłościennego? Co trzeba zrobić? Trzeba policzyć pole powierzchni tego prostopadłościanu, czyli pole wszystkich, pola wszystkich ścian dodać do siebie i to będzie pole całkowite prostopadłościanu. Następnie policzymy pole powierzchni tego arkusza i zobaczymy, czy pole arkusza wystarczy, żeby okleić całą powierzchnię tego prostopadłościanu. No i zacznijmy od tego prostopadłościanu. Gdy rozetnę na siatkę, tak, to ile tych ścianek będę miała? To jest ta przednia ścianka zielona, tak, o wymiarach pięćdziesiąt na osiemdziesiąt. Kolejna ścianka ta z boku, to jest ścianka czterdzieści pięć na osiemdziesiąt. Następna ścianka to będzie ta z tyłu, czyli ponownie zielona, pięćdziesiąt na osiemdziesiąt. I ta z boku, czyli żółta ścianka, czterdzieści pięć na osiemdziesiąt. Ale jeszcze są dwie podstawy. Jakie wymiary mają te podstawy? Podstawa ma pięćdziesiąt na czterdzieści pięć. Tak? Czyli na przykład tu będzie jedna podstawa pięćdziesiąt centymetrów na czterdzieści pięć i druga podstawa pięćdziesiąt na czterdzieści pięć. I już mam powierzchnię całego prostopadłościanu. No i teraz wystarczy policzyć pola wszystkich ścianek, dodać do siebie. I pierwsze pole, niech to będzie to zielone.
Pole numer jeden ma powierzchnię jaką? Ma jakie wymiary? osiemdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Czyli pięćdziesiąt razy osiemdziesiąt, ile to jest? pięć razy osiem to jest czterdzieści i dwa zera, cztery tysiące centymetrów kwadratowych. Ale że mamy dwie takie ścianki, to pomnożymy jeszcze przez dwa, czyli będzie osiem tysięcy centymetrów kwadratowych. Teraz powierzchnia drugiej ścianki, tej żółtej. Pole jednej żółtej, ile to będzie? czterdzieści pięć razy osiemdziesiąt, to jest trzy tysiące sześćset. I trzy tysiące sześćset pomnożymy przez dwa, ponieważ dwie mamy takie ścianki żółte. To jest siedem tysięcy dwieście. I jeszcze nam zostały podstawy do policzenia. Niech to będzie pole trzecie. czterdzieści pięć razy pięćdziesiąt. To jest dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć razy dwa, bo mamy dwie takie ścianki, dwie podstawy, to jest cztery i pół tysiąca. I teraz dodamy wszystkie te pola do siebie. Pole całkowite to jest osiem tysięcy, dodać siedem tysięcy dwieście, dodać cztery i pół, to jest tysiąc dziewięćset, przepraszam, dziewiętnaście tysięcy siedemset centymetrów kwadratowych. Taką powierzchnię ma cały karton. I teraz, czy arkusz papieru ma taką powierzchnię lub większą, żeby zakleić cały ten karton? No to sprawdźmy. Arkusz kolorowego papieru. On ma wymiary dziewięćdziesiąt centymetrów na jeden i pięć dziesiątych metra, więc proponuję zamienić metry na centymetry. Półtora metra to jest inaczej sto pięćdziesiąt centymetrów. Więc ja już od razu zapiszę dziewięćdziesiąt centymetrów razy sto pięćdziesiąt centymetrów, tak żeby było to w jednych jednostkach, bo arkusz jest prostokątem, czyli długość jednego boku razy długość drugiego. Tak się liczy pole powierzchni prostokąta. No i to jest trzynaście tysięcy pięćset centymetrów kwadratowych, czyli arkusz kolorowego papieru ma taką powierzchnię trzynaście tysięcy pięćset centymetrów kwadratowych. Natomiast powierzchnia kartonu ma dziewiętnaście tysięcy siedemset centymetrów kwadratowych. Więc jaką postawimy odpowiedź? Czy arkusz tego papieru wystarczy na zapakowanie tego pudełka prostopadłościennego? Oczywiście nie. I tutaj jest nasza odpowiedź. Nie wystarczy, ponieważ pole powierzchni kartonu jest większe od pola arkusza kolorowego papieru. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.